Lęk, jak ufać Bogu mimo lęku. Cytat. W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk wiąże się z karą. Kto się więc lęka, nie jest doskonały w miłości. Pierwszy list Jana, rozdział czwarty, werset osiemnasty. Zaufaj Panu z całego swego serca i nie polegaj na własnym rozumie. We wszystkich swych drogach uznawaj Go, a On prostować będzie twoje ścieżki. Księga Przysłów, rozdział trzeci, wersety piąty i szósty. Refleksja. Lęk często rodzi się wtedy, gdy człowiek czuje, że traci kontrolę nad swoim życiem. Obawa o przyszłość, zdrowie, relacje, finanse czy decyzje może paraliżować i sprawiać, że zamiast iść naprzód, człowiek zaczyna się wycofywać. Tymczasem Biblia nieustannie przypomina, że ufność w Bogu jest lekarstwem na lęk. Zaufanie Bogu nie oznacza, że lęk całkowicie zniknie. Oznacza, że nawet gdy się boimy, nie pozwalamy, by ten strach decydował o naszym życiu. Ufność to decyzja, by zaufać Bogu bardziej niż własnym obawom. Jak ufać Bogu mimo strachu? Pamiętać, że Bóg już wcześniej prowadził mnie przez trudności. Skoro wtedy mnie nie opuścił, nie zrobi tego i teraz. Powierzać Bogu swój lęk w modlitwie, mówić Mu otwarcie o swoich obawach, zamiast tłumić je w sobie. Nie pozwalać, by strach decydował za mnie, podejmować kroki wiary, nawet gdy wydają się trudne. Co pomaga wzmacniać zaufanie do Boga? Codzienne przypominanie sobie Bożych obietnic. Bóg wielokrotnie mówi w Piśmie Świętym, nie lękaj się. Szukanie wsparcia w wierzących osobach, wspólna modlitwa i rozmowy mogą pomóc przezwyciężyć lęk. Praktykowanie wdzięczności, dostrzeganie Bożego działania w przeszłości buduje ufność na przyszłość. Czy moje lęki przesłaniają mi Bożą miłość? Czy potrafię ufać Bogu, nawet gdy nie widzę jeszcze rozwiązania moich problemów? Bóg nie obiecał życia bez trudności, ale obiecał, że w każdej z nich będzie obecny i że prowadzi tych, którzy Mu ufają. Niech to, co usłyszałeś, przynosi ci pokój. Twój przyjaciel pozdrawia.